trzynastego do osiemnastego października w budynku Collegium Maius odbywał się Festiwal Kultury Słowiańskiej. Festiwal rozpoczęła konferencja pod tytułem Bułgaria tradycyjna i nowoczesna, a zakończyła zabawa przy bałkańskich rytmach. Dla tegorocznych uczestników festiwalu przygotowano między innymi spektakl Underground, Festiwal Piosenki Słowiańskiej, podczas którego wystąpił chór kameralny pod dyrekcją profesora Krzysztofa Szydzisza, warsztaty z golemem, czy bałkańskie hulanki i nóg wyrywanki, czyli warsztaty tańców bałkańskich w kręgu. Dodatkowo festiwalowi towarzyszyła wystawa zdjęć studentów slawistyki, a na wszystkie wydarzenia wstęp był wolny.
Festiwal Kultury Słowiańskiej już od ponad dziesięciu lat, właściwie równo dziesięciu lat w Poznaniu skierowany jest i dla studentów, i dla wszystkich miłośników dobrej zabawy, sztuki, kultury, ponieważ jest od kilku lat interdyscyplinarny. Wcześniej to były tylko festiwale muzyczne. Ściągaliśmy do Poznania miłośników muzyki słowiańskiej, głównie bałkańskiej, z całego kraju, z zagranicy. A od trzech lat Poznań Slavic Fest, Festiwal Kultury Słowiańskiej, to także właśnie, jak dzisiaj mamy możliwość obejrzenia spektakle, wystawy, warsztaty, wykłady otwarte i nie tylko właśnie dla studentów, ale też skierowane dla wszystkich innych miłośników sztuki po prostu. I mamy taką grono naszych odbiorców, starszych poznaniaków, którzy przychodzą. Nawet widziałem tutaj naszych stałych fanów, którzy od wielu lat biorą udział we wszystkich naszych wydarzeniach, czyli dla każdego.
Akşam oldu yanayı da ordunun ışıkları. Akşam oldu yanayı da konanın ışıkları. El kırıyı adamı da kibar konuş.
Trzeba wyczuć taki rytm i jakby cały ten klimat tego tańca, co nie jest w sumie takie proste dla Polaka, który no tak naprawdę nie tańczy za bardzo na co dzień.
Oy kemençe kemençe da neredeydin dün gece? Oy kemençe.